No właśnie, czy można mówić o czerniaku jako o raku, czy jest to po prostu nowotwór? Bo to często ludzie mówią rak, czerniak, tak media, prawda? Przyzwyczailiśmy się, tu lekarze kiwają głową, że nie, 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 to nie jest rak, ale jest to nowotwór, prawda?
Nie, nie.
No ale to i tak dla mnie brzmi, jak ja bym poszła do lekarza i usłyszałabym, ma pani nowotwór, no to dla mnie to jest jakby rak, tak?
Oczywiście.
Bo nam się to tak kojarzy po prostu.
Tak, kojarzy się niestety w ten sposób, niemniej jednak rakiem jest nowotwór wywodzący się z komórek nabłonkowych, a czerniak nie.
Mhm. Mhm. Ale jest to jeden z najbardziej złośliwych nowotworów, czerniak.
Czerniak zdecydowanie tak. Niemniej jednak raki skóry są dosyć łagodnymi nowotworami.
Mhm. No proszę.
Właśnie, my wiemy, Aniu, że komórki czerniaka są bardzo słabo ze sobą powiązane i dlatego łatwo się urywają i wędrują z prądem krwi i limfy, i dając przerzuty. Gdzie najczęściej czerniak może dawać przerzuty?
Jest to w gruncie rzeczy sprawa nieprzewidywalna, bo również są metastazy, czyli przerzuty in transit w obrębie skóry, najczęściej tak. blisko pierwotnego ogniska. Tak naprawdę każdy narząd, układ może być zaatakowany przez komórki czerniakowe.
Mhm. Czy są specjalne stadia czerniaka, które my możemy określić jako bezpieczniejsze i mniej bezpieczne? I kolejne pytanie, czy są rejony naszego ciała, w których ten czerniak częściej występuje? Które rejony są bardziej narażone?
Zacznę może od końca. U mężczyzn zdecydowanie najniebezpieczniejszym e, fragmentem naszego ciała jest przede wszystkim, są przede wszystkim plecy.
Mhm.
Natomiast u kobiet e, są to podudzia, kończyny dolne. E, Jeżeli chodzi o podział czerniaka na mniej lub bardziej zaawansowanego, to przede wszystkim ten in situ, inaczej mówiąc ograniczony wyłącznie do naskórka, jest bardzo bezpiecznym czerniakiem.
Mhm.